Siema wszystkim. Dzisiaj chcę pokazać, jak niedrogo kupić części. Ja na przykład to robię tak i pokażę, takie zrobię porównanie na trzech stronach od najdroższego do najtańszego. Na przykład na przykładzie Golfa siódemki jeden sześć T D I. Na każdej stronie wybrałem jedne te same parametry. Teraz wchodzimy na przykład na i parts kropka p l i na przykład zestaw paska rozrządu. I na taki numer tutaj widzimy kosztuje sześćset osiemdziesiąt trzy złote. Wchodzimy na stronę Intercarsu, widzimy cena dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Możemy sobie porównać tą cenę i tutaj tą cenę. Identyczny zestaw paska rozrządu. I teraz na przykład zobaczymy na Allegro, ile kosztuje. sześćset pięćdziesiąt. Więc możemy sobie porównać to z tym. Dobrze. Teraz pokażę zestaw paska rozrządu. Pokazałem. Teraz chcę pokazać jeszcze na przykład sprzęgło. Ten sam samochód, wszystko to samo. Sprzęgło tej firmy. Bardzo dobre opinie ma. pięć zero, dwieście trzydzieści opinii. Taki numer. Widzimy cenę dwa tysiące siedemset dziesięć. Na Intercars kosztuje trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt. Więc jest, jest drożej. czterysta, prawie o siedemset złotych. I teraz zobaczymy, ile na Allegro kosztuje takie same sprzęgło. Wchodzimy. Ja już znalazłem wcześniej to wszystko. Numer ten sam. dwa tysiące sześćset czterdzieści. Możemy porównać z tą ceną. Dobrze. I teraz jeszcze takie bardzo popularne hamulce. Sprawdzimy. Hamulce kosztują firmy Bosch, ten numer. Na iParts kosztują sto dziewięćdziesiąt złotych. Na Intercars kosztują trzysta piętnaście złotych. Na Allegro kosztuje sto siedemdziesiąt złotych.
Ma bardzo dobre opinie. Teraz zobaczymy sprzedawca, też super sprzedawca, ma dobre opinie. No i możemy sobie porównać ceny. Czyli podsumowując, mamy tarczę hamulcową, jedno to samo, wszystkie numery. trzysta piętnaście złotych, na iParts sto dziewięćdziesiąt złotych, na Allegro sto siedemdziesiąt. Dalej, sprzęgło. Na Intercars trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt, na iParts dwa tysiące siedemset dziesięć, na Allegro dwa tysiące sześćset trzydzieści dziewięć. I zestaw paska rozrządu dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych, na Intercars, na iParts sześćset osiemdziesiąt trzy i na Allegro sześćset pięćdziesiąt. Dla tych, kto się boi kupować na Allegro, nie wiem, ja na przykład kupuję, nigdy nie miałem problemu. Patrzymy na sprzedawcę, widzimy, że ma dobre opinie o sprzedawcy, o sprzedającym. cztery lata na Allegro, więc myślę, że jest ok. Więc porównując te wszystkie ceny, możemy sobie podjąć decyzję. Ja uważam, że warto kupować taniej.